Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego dobre, kochające kobiety, które wydają się mieć wszystko, często zakochują się w najgorszych facetach? Dlaczego mimo że serce im pęka, mimo że ich bliscy mówią im, żeby odeszły, one zostają i trwają w tym, co je rani? Dzisiaj opowiem Ci o mechanizmach, które sprawiają, że dobre kobiety zakochują się w złych mężczyznach i dlaczego tak trudno im z tego wyjść. Oglądaj do końca, bo to wcale nie jest historia o nich. To może być historia o tobie. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Razem odkrywamy tajemnice miłości, które pomogą Ci zrozumieć siebie i tworzyć zdrowsze relacje. A teraz zaczynajmy. Zły mężczyzna nie pojawia się w twoim życiu z napisem „Uważaj, zniszczę cię”. Wręcz przeciwnie, on wchodzi w twoje życie z uśmiechem, błyskiem w oku, z obietnicą czegoś niezwykłego. Jest pewny siebie, potrafi zaczarować słowami, sprawić, że czujesz się wyjątkowa. I właśnie w tym tkwi pułapka, bo dla kobiety z wielkim sercem, która widzi dobro w ludziach, ten urok jest nie do odparcia. Ale ten czar to często tylko maska, fasada, za którą kryje się emocjonalna niedojrzałość, egoizm, a czasem nawet manipulacja. I choć na początku wszystko wydaje się idealne, to z czasem zaczynasz widzieć pęknięcia. Jego chłód, brak zaangażowania, a może nawet złośliwość. Ale wtedy jesteś już wciągnięta. Dlaczego? Bo to nie jest tylko o nim. To także o tobie, o twoich ranach, które nosisz w sercu. Jeśli dorastałaś w domu, gdzie miłość była nieprzewidywalna, gdzie musiałaś zabiegać o uwagę, gdzie miłość oznaczała walkę o akceptację, to właśnie taki chaos może wydawać ci się znajomy. Ten emocjonalny rollercoaster, te huśtawki, raz jesteś w niebie, raz w piekle, mogą przypominać ci wzorce z dzieciństwa. I choć to boli, to dla twojego podświadomego umysłu to jest coś, co zna. Coś, co czuje się jak dom. Dlatego nawet jeśli serce ci mówi, to nie jest zdrowe, to jakaś część ciebie boi się odejść, bo chaos to coś, co znasz. Ale to jeszcze nie wszystko. Bo wiele dobrych kobiet zostaje w takich relacjach z powodu nadziei. Widzisz w nim ból, widzisz jego rany i myślisz, jeśli tylko będę go kochać wystarczająco mocno, on się zmieni. To jest pułapka nadziei. I to właśnie dlatego tak trudno jest odejść. Kobiety mają w sobie naturalną skłonność do opiekowania się, do leczenia, do niesienia pomocy. Ale tu jest brutalna prawda. Nie możesz kochać kogoś tak mocno, żeby zmienić jego charakter.
Nie możesz naprawić mężczyzny, który nie chce być naprawiony. A im dłużej zostajesz w nadziei, że on się zmieni, tym bardziej tracisz siebie. Możesz teraz pomyśleć, dlaczego one po prostu nie odchodzą? Bo to, co dzieje się w takich relacjach, to coś więcej niż tylko emocje. To uzależnienie emocjonalne. Twój mózg uzależnia się od tego cyklu, zastrzyku dopaminy, kiedy on jest czuły, a potem lęku, kiedy się oddala. To jak gra hazardowa. Nigdy nie wiesz, co dostaniesz, więc trzymasz się kurczowo tych chwil, które dają ci nadzieję. A kiedy wreszcie obiecuje, że się zmieni, że będzie lepiej, znowu wpadasz w tę iluzję, że tym razem będzie inaczej. Ale prawda jest taka, że dopóki nie przepracujesz swoich ran, nie tylko w relacji, ale przede wszystkim w sobie, nic się nie zmieni. Czy da się z tego wyrwać? Tak. Ale musisz zacząć od najtrudniejszego kroku. Przestań skupiać się na nim. Zacznij patrzeć na siebie. Zadaj sobie pytania. Dlaczego akceptuję mniej niż zasługuję? Czego się boję, jeśli odejdę? Jak wyglądałoby moje życie, gdybym wierzyła, że zasługuję na prawdziwą miłość? Bo kiedy przestajesz czekać, aż on się zmieni i zaczynasz uzdrawiać swoje własne serce, wtedy odzyskujesz swoją siłę i wtedy dopiero otwierasz drzwi do miłości, którą naprawdę zasługujesz. Jeśli to, co mówię, rezonuje z tobą, jeśli gdzieś w głębi serca czujesz, że to o tobie, to pamiętaj, nie jesteś sama i nie jesteś zepsuta. Jesteś po prostu człowiekiem, który chce kochać i być kochanym. Ale musisz wiedzieć, że zasługujesz na coś więcej. Jeśli chcesz nauczyć się, jak przestać gonić za tym, co cię niszczy i zacząć budować zdrowe, piękne relacje, subskrybuj mój kanał. Razem odkryjemy, jak wygląda prawdziwa miłość. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.